Jesteśmy już prawie na poziomie zero historycznym. Ile gruzu dotąd udało się stąd wyciągnąć?
Wyciągliśmy mniej więcej około 400 metrów sześciennych gruzu. Z początku wyciągaliśmy ten gruz taśmociągami, ale były bardzo ciężkie warunki. Musieliśmy do tego wyznaczyć inne urządzenie, taką windę dekarską, ponieważ tu było dużo zmrożeń.
Ile czasu zajęło wyciągnięcie tych ponad 400 metrów sześciennych gruzu?
Mniej więcej około półtora miesiąca, ale cały czas na bieżąco musieliśmy tutaj zabezpieczać, stemplować ściany, stropy.
Co dalej z tym gruzem w tych otworach okiennych?
Ten gruz będzie dalej transportowany taśmociągami. Większe kawałki cegieł będą dalej uzupełniane. Kamień dalej wykorzystamy do elewacji.